Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam kolejną ciekawostkę, mianowicie maseczki. Już niedługo słyszałem, że zdejmiemy maseczki, bo już okres pandemiczny mija, już 2020, już 22 tysiące zostało chorych i powoli luzujemy obostrzenia, między innymi maseczki w marcu, ale czy tak naprawdę będzie? Omikron ustaje, ale my jeszcze nie możemy zdjąć maseczek. Zobaczymy, jak to będzie. Ale ja uważam, że maseczki też powinni już zdjąć, bo człowiek chce oddychać i musi oddychać pełną piersią. Bez maseczki czy z maseczką, tak musi oddychać. Bo mam nadzieję, że też zdejmą te maseczki już za chwilę, za miesiąc, w marcu będą zdjęte maseczki. Już szkoły od 21 marca, już pierwszy dzień wiosny będzie zdjęty online lekcje. Ale na jak długo zobaczymy. Jest pewna obawa, ale wrócimy na pewno do normalności bez maseczki. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie maseczki i powrót, a ja przypnę serduszko. Dzięki, pa.